Ammann sto dwadzieścia pięć i cztery, sto dwadzieścia sześć i dwa prowadzący Küttel. No więc tu zawarta jest odpowiedź. Musiałoby się coś stać, skakać by musieli no, przed granicą stu trzydziestu metrów, żeby Austriak obronił swoją pozycję. Jernej Damjan. No i coś się zmienia. A wtedy Miran Tepeš czeka, zwłaszcza jak na desce jest skoczek słoweński. Ale wiatr, no teraz jest możliwość skoku. Dole jest, jest wiatr. A więc jeżeli ktoś doleci tu do sto dziesiątego metra, to jeszcze będzie miał pod narty i proszę. No, nie wykorzystał chyba tego do końca Jernej Damjan. Tak, wie sam, że to nie był najlepszy skok. sto trzydzieści cztery metry, ale daleko. Miał sto trzydzieści pięć Helvar, Damjan tyle co Loitzl, ale miał wyższą notę i wygrywa z nim o siedem dziesiątych punktu. Bliziutko to wszystko. Adam Małysz dziewiąty, przypominam, w drugiej serii, druga odległość, sto czterdzieści jeden, nowy rekord skoczni Schlierenzauer, sto trzydzieści sześć, Adam Małysz w pierwszej sto dwadzieścia sześć. Jeżeli ktoś nas nie oglądał, skok z upadkiem po wylądowaniu i noty po jedenaście. Oczywista strata, no, biorąc pod uwagę noty po siedemnaście, wtedy osiemnaście punktów. Jeżeli wyżej, to wyżej, ale to są już tylko rachunki. Anders Jacobsen ma petardę w nogach i wielką wolę walki, mocny fizycznie. I jest daleko, leży. Podparł. Bardzo chciał, ale nawet on tak mocny nie był w stanie tego ustać. sto czterdzieści dwa metry, ale o to chodziło Kojonkowskiemu. czternaście, trzynaście, no tu jest jedni jako podparty, popatrzmy. A kto inny by to ustał? Proszę zwrócić uwagę, już wiedział, że daleko, ewidentnie podparty. I pięć i siedem dziesiątych punktu straty do Schlierenzauera. Zaatakował na całego.